Piątek wieczorem w pubie spotyka się dwóch starych przyjaciół. Siema stary, nie widzieliśmy się tyle lat, chyba od podstawówki. Gdzie ty byłeś, co robiłeś, jak pracujesz, z czego żyjesz, z przyzwyczajenia i się śmieją. Jeden tam i drugi opowiada o swoich pracach, gdzie on tam był, gdzie mieszkał, jak dzieci, jak żona i zaczynają sobie tam opowiadać, piwo za piwem piją, cieszą się, rozkoszują życiem. No piątek, jest super nastrój, fajne jest spotkanie i tak dalej. To ludzie, którzy nie lubią poniedziałków, to ludzie, którzy lubią piątki. Oni tam spotykają swoich starych przyjaciół, mogą poopowiadać o swoich krzywdach życiowych, ponarzekać na system, na pracodawców, na małą ilość pieniędzy, na swoje choroby, na swoje sytuacje w domu. To ludzie, którzy 5 dni w tygodniu cierpią, ponieważ chodzą do pracy, ale nagle ożywają, czują się szczęśliwi, mają mnóstwo entuzjazmu w piątek wieczorem, ponieważ skończyli pracę. Niestety w sobotę nastrojenie jest gorsze, bo już minął jeden dzień, a w niedzielę, mimo to, że ten dzień jest wolny, że można sobie odpocząć, jest już męczącym dniem, bo świadomość, że ja jutro muszę wstać do pracy, zaczyna nas dręczyć. I niestety bardzo często ludzie po wolnych tych dwóch dniach budzą się w poniedziałek rano bardzo zmęczeni i nie mają sił pójść do pracy. Po prostu to jest dziwne. Oni spali, oni jedli, wypoczywali się, zregenerowali fizycznie, tak jakby to powinno być wszystko normalnie. A boli głowa, nie ma sił, żeby tam się podnieść z łóżka. Jak to się dzieje? Ja spotykam coraz więcej osób, które mówią, że co by nie robiły tam, jakieś tam diety, sport, różne rzeczy robią i dalej się czują zmęczeni. Nie mają takich sił, mobilizacji do pracy, do swoich obowiązków. Wszystko robią z takim przymusem. Dlaczego tak się dzieje? No cóż, spróbujmy znaleźć odpowiedź. Brzmi jeszcze bardzo często takie pytanie. Człowiek mówi, że ja bym chciał, żeby jakaś zmiana nastąpiła. I niektórzy mówią, no ja czekam już tyle lat, bo to nie tak miało być. Ja nie tak planowałem swoje życie, kiedy byłem młody. A tu wpadłem w jakiś taki kierat, mam rodzinę, żonę, dom, pracę, mi na 15 lat minęło, a 20 i jakby to nie jest ten rezultat, którego ja chciałem. I kiedy to się zmieni? Jak ktoś tak pyta, ja od razu mogę powiedzieć, że się to nigdy nie zmieni. Jeśli ktoś czeka na zmiany, to one nie nastąpią. Na zmiany się nie czeka. Zmiany trzeba dokonywać dzisiaj, teraz, teraz. Nie można czekać na zmiany. Dzisiaj jest czas, żeby coś zmienić. A co trzeba zmienić? Podam wam nie nadzwyczajne źródło energii, bardzo dostępne źródło życiowej energii, takie na co dzień dostępne, Coś, co napędza nas do wszystkich zajęć. Okazuje się, że głównym źródłem energii dla człowieka, żeby on czerpał zadowolenie, chciało mu się tam pracować i rozmawiać i myśleć, jest wykonywanie zajęcia, które go ciekawi. Jeśli człowiek to robi, to go napędza nie tylko w tym czasie, jak on to robi, on jest tam pochłonięty tym, ale go to napędza na cały dzień, na wszystkie inne obowiązki. Dlatego każdy człowiek powinien odnaleźć w sobie to właśnie ulubione zajęcie. I my mamy takie zajęcie. My sobie gdzieś tam to u nas jest w podświadomości. My myślimy czasami o tym, albo nam to się śni nawet, ale nie pozwalamy sobie tego robić. Być może mechanik samochodowy lubi śpiewać. No i mu głupio powiedzieć kolegom, że ja bym chciał śpiewać. On czasami jak się napije, to być może śpiewa. A być może ktoś, lekarz, potrzebuje pracy w ogródku, ale jest lekarzem, ponieważ go rodzice wysłali do tej szkoły, ponieważ oni byli lekarzami i jemu też trzeba być teraz lekarzem. Ale tak naprawdę to go fascynuje tam ogrodnictwo, <laughs> chciałby mieć swój sad, ogród, nie wiem. I teraz każdy człowiek powinien się przyznać w swoim dorosłym życiu, co jest tym jego zajęciem, które go fascynuje, które jest dla niego interesujące. I nie możemy tego odkładać. Róbmy to nawet dzisiaj, dopełnić dodatkowo, <laughs> przepraszam, po pracy, w ramach odpoczynku, pół godziny. Niech to nie przynosi żadnego zysku. Nam się by chciało tak, żeby to, co ja robię, to, co mnie fascynuje, żeby to przynosiło jeszcze pieniądze. To może kiedyś przyniesie pieniądze, ale nawet jeśli nie, to będzie źródłem ogromnej siły, energii do tego, żeby wstawać do pracy, dbać o rodzinę, o wychowanie dzieci, wykonywać wszystkie obowiązki, załatwiać wszystkie sprawy. Mamy motywację, mamy energię, ponieważ w przeciągu dnia, w przeciągu tygodnia są te chwile, kiedy ja jestem zajęty swoim ulubionym zajęciem. Musimy to w sobie przyznać, znaleźć. Nie myślmy teraz. Teraz niektórzy słuchają, moim ulubionym zajęciem jest pić piwo z kolegami w piątek. To jest zamiennik. My nie oszukujmy siebie. To jest podróbka. My poprawiamy sobie nastrój, ale nie będziemy z tego powodu szczęśliwi. My tam chwilowo czujemy się lepiej, ale jesteśmy na drugi dzień, trzeci zdruzgotani. Czujemy się coraz fatalniej. To nie daje nam życiowej energii do tego, żeby w poniedziałek wstać z zapałem do pracy. Róbmy to, co nas ciekawi i nie odkładajmy tych zmian na potem. Zmieniajmy swoje życie dzisiaj.